Każdy zna powiedzenie reklama jest dźwignią handlu. Ale co ono tak naprawdę oznacza? Zacznijmy od początku. Czy wyobrażasz sobie firmy takie jak Coca-Cola, Netflix, Nike, Adidas i wiele innych bez żadnej reklamy? Zastanów się dobrze. Skąd znasz te firmy? Ile razy widziałeś ich reklamy? Świat marketingu rozwija się od początku istnienia handlu. Na początku była to poczta, a teraz wykorzystujemy do tego internet. Dlaczego w ogóle o tym wspominam? Cóż, podobnie jak ty, nie lubię, gdy ktoś na mnie zarabia, więc skup się teraz, a pokażę ci, co możesz zrobić, aby to zmienić. Ostatnio pojawiła się możliwość zarabiania na kampaniach marketingowych. Bez produktu do sprzedaży, bez twojej firmy, a wszystko dzięki temu, że giganci tacy jak Adidas, Nike, Netflix korzystają z reklam Google i Facebooka. Wreszcie zwykli ludzie, tacy jak my, mogą na tym zarobić i zostać sponsorem gotowych kampanii znanych marek. Nie musisz mieć specjalistycznej wiedzy. Co reklamować? Rozejrzyj się. Jakie reklamy widzisz? Możesz sponsorować swój ulubiony klub piłkarski, ulubioną markę odzieżową, gry komputerowe, to nie ma znaczenia. Najważniejsze, że twój osobisty asystent zawsze poinformuje cię o najnowszych trendach i najwyższych zyskach. To od ciebie zależy, ile chcesz wygenerować miesięcznie. Zyski sięgają nawet siedmiu procent miesięcznie. Ty decydujesz, w jaką kwotę chcesz się zaangażować. Załóż darmowe konto, które da ci dostęp do ponad trzystu kampanii zarobkowych z całego świata. Wybierz, za ile i na jak długo chcesz sponsorować wybraną reklamę. To jest tak proste, jak to tylko możliwe. Pozwól nam pokazać ci ten świat, a nigdy nie będziesz chciał z niego wyjść. Nie czekaj. Zostaw swoje dane, a jeden z naszych asystentów zadzwoni do ciebie i wszystko ci wyjaśni. Za darmo, bez zobowiązań. Pamiętaj, że to ty decydujesz, a nauka nic nie kosztuje. Więc na co czekasz? Zapisz się za darmo.